Wolfram, Wolfenstein trzy D w H D, tak bym określił tą grę skrótowo. Nawet może taki tytuł sobie walnę, zobaczymy. Jest po prostu remake'iem do skali H D. To można udowodnić nawet w opcjach poprzez rozdzielczość, ale bardziej wiadomo chodzi tutaj o tekstury niż o, niż o rozdział-, rozdziałkę gry, bo pewnie na Steamie też jest obsługiwane. To, jak zobaczyłem, to byłem jak najbardziej na tak. Był jeszcze Voxelstein, który nie wyszedł na jeden zero, chyba projekt został o, o, nie abandon, czyli nieopuszczony. Mm. No, można powiedzieć, że opuszczony, że już go odrzucili, że się nim nie zajmują. Zagram tą grę w trybie Iron Man Mode, który pewnie, który pewnie będzie trwał bardzo krótko, bo na hardzie ta gra jest niesamowicie ciężka. Nie wiem, czy to przez A. To, że dzisiejsze gry rozpieszczają. B. Ta gra faktycznie jest ciężka. Będzie pies, tam będzie paru strażników. Mamy, mamy takie celowanie. No wiadomo, jest normalne celowanie, tak jak w dzisiejszych F P S-ach. Wtedy tego nie było. Wow. Straciłem już trzydzieści życia, czyli ta seria będzie niesamowicie krótka, jak nawet zaraz nie zginę. Jest kurczak, który daje dziesięć życia. Się słabo widzę. Nie wiem, czy to wina mojego monitora. I puszczę rolety, może to coś będzie. Nie wiem, czy to słychać, nieważne. Gamma, może zwiększę gammę na jeden. Wow. Wow, pół życia straciłem na trzech przeciwników. I kurczak da mi dziesięć. pięćdziesiąt dwa. Czyli ta gra jest faktycznie wyzwaniem w tym momencie. Nic tu nie ma. Na hardzie tu widzę więcej przeciwników. I się więcej obrażeń dostaje. Pewnie jakiś secret jest, co? A wiecie, że nie ma? Jestem zask-, zaskoczony. Nie chcę mi się szukać secretów, wiem, że są dwa mniej więcej. O Boże. Headshot jest to jest natychmiastowa śmierć. Nie są głupie te boty. No to jednak była jakaś głupota, nie wiem, chyba mnie po prostu mnie nie widział. I już oczekiwał, aż tam wejdę do, do tego pokoju. Tu powinno być ich.
Widać, że jest ciężko. No, znaczy mam nadzieję, że to jest dobrze ukazane przez, przez moją osobę. Zmienię sobie jakiś celownik na jakiś bardziej ogarnięty. Ta muzyka jest dobra. Jak, jak mi się przypomnę trochę, troszkę pewnie będzie irytująca przy dłuższych momentach, tak jak w Pokemony. Jak ktoś grał, to ta muzyka potem wypacza umysły. Może psy mogą być, psy są dosyć łatwym przeciwnikiem. Cztery? Jezu. Jest. dwadzieścia pięć życia. Nie, nie, jeden życia. O, achievement jakiś sobie. Ich will nicht sterben. Chyba tak to się powinno wymawiać. Dobre są te achievementy, widzę właśnie. Ta gra jest bardzo dobra. Chcę właśnie zademonstrować w taki sposób, żebyście widzieli, jaka jest, a nie żeby wam przejść tą grę na waszych oczach. Nie o to chodzi w grach, moim zdaniem. Są dosyć łatwe, dopóki są dosyć daleko i mam amunicję. Nie, teraz tak się boję. Pewnie jakiś sekret. Jest, jest, jest pięć życia. Bardzo dobrze. Może coś tu kliknę pięć, pięć razy E. Dobra, nie chce mi się patrzeć w drugą ścianę. Czyli jestem chyba w tym momencie na strzała. Czy dobrze myślę? Chyba tak. Dobra, byłem na dwa strzały i to jest koniec tej serii, która trwała niesamowicie parę minut. Nie wiem, czy ta gra się zloaduje, to jest nieważne w tym momencie, dalej nie będę nagrywał. Od początku, no to okej. Jest taki secret na początku? Nie, bo tu jest już pokój na obok. Czyli tak jak widać, gra jest ciężka, ale jeśli macie z nią dobre wspomnienia, to proszę bardzo, zachęcam was, jest za darmo. To jest niesamowitą, niesamowitą, niesamowitym plusem, jest niesamowitą. Znaczy, czy można tak przebiec? A można chyba to dobrze zespeedrunować, co? Bo oni nie są za bardzo ogarnięci. Chyba są jednak. Dobra, w tym momencie <laughs> zaszłem dalej niż ten, ale to było, to było dla próby, to jest niezwiązane z rozgrywką totalnie. To po prostu chciałem sam się przekonać. Jeśli ktoś nie wie, że na hardzie jest więcej, to zademonstruję. Tak, mam jeszcze spokojnie parę minut. To pamiętacie, tu był pies i było paru przeciwników. To samo na easy tego samego nie będzie właściwie, tak by to trzeba ująć.
Czyli wiecie, jest fajna, polecam ją. Propsuję ją. Tak widać, tu biorę pistoleta i tu nie będzie psa, pierwsze. Nie będzie jeden koleś. Nawet nie ma w ogóle, jeszcze lepiej. Można tak przebiegnę tylko. Tu jest jeden, gdzie wcześniej było dwóch, nie potrafię we mnie trafić. Dwóch. Czyli bez zmian. Tu nie ma w ogóle, tu jest secret, nie jest. Tu jest secret. Chyba drugi był, albo przyszli stamtąd. Tu nie wiem, tutaj nie doszłem na tamtym chyba secret. Czyli pierwszy poziom można spokojnie przejść bez zabijania Niemców. Tak? Tak. Oj, chyba jednak. Bo w sumie teraz nie wiem, gdzie mam iść. Pokuszę się o tamtą stronę. Widać, jest wiele łatwiej na easy, więc to... Dobra, tu, tu jest secret po prawej, zademonstruję wam. No to chyba pistolet szybciej strzela. Był gdzieś secret. Tu jest secret i tu jest następny poziom. Tak, no to jest jeden secret, tak, o, przyjdziecie, o, apteczka, fajnie, a tu jest obok drugi. Ładnie rozegrane przez... Kto robił normalnego Wolfensteina? I D Software? Czy Splash Damage? Splash Damage chyba robił Enemy Territory. No, rzeczy nieważne, tak, tak, jest, tak, tak wygląda ta gra. Więcej wam nie będę pokazywał. Tak, bo to jest Iron Man Mode. Niestety lub stety. Zagrajcie sobie sami, to są po prostu powinny być dla was wspomnienia. A jeśli nie graliście, no to macie okazję nadrobić to w przystępnej formie H D, tekstur and stuff. A, no. Są kwiaty. Można nawet kucnąć. No, tak się to brzmi. To tyle na ten temat. Dziękuję wam za uwagę. Link tam wrzucę gdzieś na dole. Ale jeśli nie chcecie się bawić w deskrypcję, wystarczy wpisać Wolfram. Możecie też sprawdzić Voxelsteina. Też w sumie ciekawy produkt, ale nie był skończony, chyba że coś się zmieniło tamtego czasu. O, achievement. Ile jest tych achievementów? Jest ich dwadzieścia pięć i są, są fajniejsze i są cięższe, czyli Beat Wolfram on Hard Skill Level albo All Treasures. To już wymaga czegoś. No, to w każdym razie dziękuję. Polecam się na przyszłość, polecam gry, które pokazuję. Grajcie w nie. Warto grać w gry, żeby się edukować w dziedzinie gier. Brzmi to trochę tak, tak so deep, ale, ale nawet jeśli gra ma czternaście mega, warto sam z nią zagrać. Nawet jeśli miał, pięć minut miałoby to trwać. W razie dziękuję za uwagę ostatni raz. Tyle.